Ja biorę pierwszy Krzysztofa.
Dobra, chłopaki, to dawać. cztery minuty do dziesiątej.
Masz tą przyjemność jako pierwszy podsumować dzisiejsze spotkanie. Dla was bardzo szczęśliwe. No już zdradzę to, że cztery zero. Z kim graliście, jak się grało? Wszystko po kolei.
No dzisiaj zagraliśmy z Okocimskim Brzesko. Udało się wygrać cztery do zera. Przez większość meczu kontrolowaliśmy to spotkanie. Przeciwnik nie stworzył sobie żadnych sytuacji, jedynie w końcówce po naszych indywidualnych błędach. Cieszymy się, że wygraliśmy, bo dogoniliśmy teraz Sandecję i zrównaliśmy się z nimi punktami. No i będziemy walczyć o to, by na koniec sezonu skończyć na pierwszym miejscu.
Moim zdaniem mecz był jak najbardziej pod kontrolą. Przeciwnik nie stworzył sobie zbyt wielu sytuacji bramkowych. Zadebiutował nasz kolega z, z drużyny. Cieszymy się, że możemy po prostu dalej walczyć o, tą, o te najwyższe cele w naszej lidze i, i myślimy nad kolejnym meczem, żeby pracować na, na, na kolejne zwycięstwa i, i piąć się w górę.
Jeżeli się wygrywa, no to, to, to cieszy. To na pewno trzy punkty z naszego punktu widzenia ważne, bo można powiedzieć, że dogoniliśmy Sandecję i będziemy ex aequo na pierwszym miejscu. Natomiast co do meczu, to myślę, że pierwsza połowa taka mało odważna, mało odważna, bo zdecydowanie szybciej powinniśmy ten mecz otworzyć i e, szybciej go e, uspokoić, a tak to gdzieś tam to jeden zero utrzymywało się moim zdaniem zbyt długo. Natomiast druga połowa była już taka e, właśnie odważna i taka zdecydowana i myślę, że to zadecydowało o tym, że ten mecz w drugiej połowie szczególnie był pod, pod naszą kontrolą i można tą drugą połowę przede wszystkim plus wynik końcowy odebrać bardzo pozytywnie.
Dominik, dzisiaj praktycznie cały mecz na bramce, zerowe konto, to jest najważniejsze. Powiedz mi, jak ten mecz wyglądał z twojej perspektywy bramki?
Na pewno dzisiaj mało interwencji, przeciwnik słabo wyglądał na tle naszym, mało wymagającym, ale ważne, że zero z tyłu to buduje No i myślę, że oby jak najwięcej takich meczy.
Czyli możesz powiedzieć, że dzisiaj też koledzy w obronie na tyle pomagali, że w zasadzie pracy nie było za wiele.
Tak, trzeba sobie pomagać wzajemnie, komunikacja i różne rzeczy mają na to wpływ. Jak ja dobrze wypadnę i im będę pomagał, tak samo oni będą pomagać mi i będziemy z tego zadowoleni.
Na boisku zadebiutował drugi bramkarz. Nie grał może długo, ale według pana jak się sprawdził?
W porządku, Damian jest bramkarzem, który w tej hierarchii gdzieś tam rywalizuje na dalszym miejscu z bramkarzami, natomiast dzisiaj taka sytuacja była, że mógł zagrać, bo wynik był taki, że, że, że mógł dostać szansę, zagrał poprawnie. No, sytuacja, w której tam dostał żółtą kartkę, nie miała wpływu jakby na, na to, jak on się prezentował. Jakiś tam błąd się przydarzył, ale w sumie naprawiony też przez niego, bo obroniony rzut wolny, także pozytywnie, w porządku.
Damian jest od nami, z nami od dłuższego czasu, dopiero teraz dostał szansę. A trener stwierdził, że przy takim wyniku, przy naszej grze warto mu dać e, też swoje minuty, by, by się pokazać. Skończyliśmy mecz bez straty bramki, także myślę, że Damian będzie zadowolony z tego meczu.
Tak grać piłkę, będziemy sobie klepać tam w tej strefie, przyjąć i tu ma czy Tomka, czy Beresika, zagrać, czy przyjąć. Mecz, mecz taki, bym powiedział, dosyć spokojny, ale to wynikało z tego, że, że my, myśmy, szczególnie tak mówię, w drugiej połowie zagrali dosyć poprawnie, jeżeli chodzi o grę w piłkę przede wszystkim, o, o jakieś takie nasze założenia w budowaniu akcji, w grze piłką, grze partnerem, takie podstawowe rzeczy, które nie zawsze są robione, bo ci młodzi zawodnicy gdzieś tam czasami, yy, czasami próbują grać swoją piłkę, więcej indywidualnych rzeczy wrzucać, szczególnie w tych miejscach, w tych sektorach boiska, gdzie tego nie powinni robić, bo, bo w momencie straty zawsze z tego się biorą kłopoty. I, i druga połowa właśnie była taka, że, że ci chłopcy grali w piłkę i były efekty, efektem tego były po prostu sytuacje bramkowe i bramki.
Cieszymy się ze zwycięstwa, ponieważ paru naszych zawodników jest kontuzjowanych, także nasza kadra nie jest w optymalnym składzie, w jakim mogłaby być. Więc tym bardziej cieszymy się ze zwycięstwa, że, że w okrojonym składzie umiemy wygrywać u siebie i na wyjeździe.
Po pierwszej połowie wygrywaliście dwa zero. W szatni trener jakby docisnął was i powiedział, że żebyście wykorzystali to i no, no niestety to trzeba to powiedzieć, dobili przeciwnika. Udało się to w stu procentach, cztery dwa wygrywacie. Jak się wam grało? Ponieważ często wygrywając dwa zero można się, delikatnie mówiąc, rozluźnić i wtedy jest problem. U was tego nie było.
Tak, znaczy po, po tym, gdy się strzela bramki, na pewno trudniej jest strzelić kolejną, ale mm, trener zadziałał w szatni i udało się po prostu strzelić kolejne bramki.
Każdy z zawodników dał z siebie maksa, każdy był skupiony, każdy pracował do tak naprawdę ostatniego gwizdka.
Co myślisz na temat twojego kolegi Maćka, który próbuje cię teraz rozproszyć i niestety musiał już zejść z powodu kontuzji?
Myślę, że tak naprawdę Maciek już jest już dorosły, skończył wczoraj szkołę i, i myślę, że szybko do nas wróci i tylko udaje.
Zmiana Maćka na początku, czym to było podyktowane?
No przed meczem Maciek czuł jakiś tam dyskomfort w okolicach pachwiny i no zgłosił w dwudziestej minucie, że jednak to dosyć mocno przeszkadza i dlatego dostał zmianę, żeby, no żeby tego nie pogłębić.
Kościół.